Conditions aérologiques. Est-ce qu'il est capable d'aller chercher les cent trente mètres? Et c'est très bon également. Ça descend, ça descend, ça descend. Et vous avez vu le petit à-coup de ski à un moment où le vent repasse de face au niveau des quatre-vingt-quinze mètres. Et ben, il est en temps fort. Les conditions aérologiques, le vent est très très calme. Ça peut dépasser les cent vingt-cinq mètres sans problème. Très léger dans la phase de vol. Un tout petit peu moins bien que tout à l'heure. Allez, c'est parti pour les dix derniers sauteurs. Stéphane Hula pour un saut d'essai. Stéphane Hula, dixième du classement mondial du moment, hein, bien sûr. Et ben, ça n'ira pas chercher les cent.
Jak się tutaj czujesz w, w Courchevel? Jak oceniasz te swoje trzy skoki?
Mm, Dzisiaj tak średnio, troszkę brakowało energii w tych skokach, ale myślę, że jutro już będzie ok. <laughs> Adam też się może wypowiedzieć. <laughs> Myślę, że jutro będzie ok i wszystkie skoki będą dobre.
Czy czujesz jakieś zmęczenie po tych dwóch dniach treningu?
No troszkę tak, no ale to jest okres przygotowawczy, więc no, świeżości brakuje, więc trzeba trenować i żeby było w zimie dobrze.
Czy wiesz, jaki błąd popełniasz tutaj?
No wiem, <laughs> wiem. A to może zostanie tajemnica. <laughs>
Okej, to, to czego jut- życzyć ci na jutro?
No połamania nart chyba, nie?
<laughs> Połamania na...
Assez positif, ça peut aller loin. Attention pour la Pologne. Il a changé la combinaison, il a pris une combinaison grise, il avait une combinaison noire tout à l'heure. Et non, la performance est moins bonne. Hein. Moins bon saut pour le Polonais, Christophe Metus. On a augmenté légèrement l'élan. Les sauteurs ont enfilé leur combinaison de compétition, parti correctement leur ski. On arrive plus vite au bout du tremplin. Et là, c'est un très joli saut, encore bien lancé. Ah, les skis bougent un petit peu dans les airs. Ça, c'est aussi, ça se qualifie quasiment sur les cent vingt mètres. La ligne rouge est marquée.
Muszę się poprawić?
Krzysiek, dzisiaj byłeś, byłeś dzisiaj jedynym naszym skoczkiem, który musiał się kwalifikować. Jak oceniasz ten swój występ?
No tak, skoki były niezłe, choć z tego kwalifikacyjnego nie jestem zadowolony.
A ten w treningach było lepiej?
Znaczy ten pierwszy treningowy był, był w miarę dobry, ten drugi taki okej, no i ten trzeci okej, ale trochę spóźniony.
Czy ten tre- trening tutaj dwudniowy jakoś cię zmęczył? Czy czujesz, że jesteś już trochę podmęczony?
Nie, nie, ten trening właśnie pozwolił mi, mi ustabilizować formę i, i na treningach skakałem fajnie.
Czy wiesz, nad czym jeszcze musisz popracować tutaj, co jeszcze poprawić?
Znaczy tak, żeby to odbicie było trochę wcześniej i dopychane. I tylko tyle.
Dzisiaj mieliśmy czterech Polaków w tej czołowej dziesiątce, to kiedy będzie piąty?
Yy, nie wiem, może po jutrzejszym konkursie. <laughs>
No to w takim razie tego ci życzymy, dzięki.
Les conditions aérologiques sont toujours très très bonnes, légèrement arrière sur les premiers mètres de vol. Après, ça passe face au niveau des quatre-vingt-dix mètres. Il faut arriver avec de la hauteur au niveau de la ligne bleue. Ce qui va avoir assez de hauteur, oui, il a beaucoup de vitesse également. Et quasiment la ligne rouge. Un bon saut. Petit cut.
Ah, on a l'impression qu'il a des tout petits skis, c'est bizarre. Allez, phase d'impulsion, avec les jambes vers l'avant, on prend de la hauteur et on s'étale, on se grandit au milieu des grands skis, on attaque, on attaque, on attaque, on pose le télémark. Voilà, le saut.
Maciek, jak, jak się czujesz po tych pierwszych skokach, które właściwie były dla ciebie tylko trzema skokami treningowymi?
Znaczy czuję się dobrze. Mieliśmy dzisiaj trening siły, dlatego jesteśmy trochę zmęczeni. Te skoki nie były jakieś bardzo dobre, ale szykujemy się na jutro.
Czy nie zmęczyły cię tu te dwa dni treningów w Courchevel?
Czy... No to jeżeli, jeżeli chodzi o te treningi, no to na pewno było ciężko, ponieważ jest tu dosyć wysoko, wyżej jak na innych skoczniach, także nie oddawaliśmy dużo skoków, raczej skupialiśmy się na jakości, ale na pewno dało trochę w kość, bo mieliśmy oprócz treningów na skoczni inne treningi.
To by jego minę było, no.
Dzisiaj trochę te treningi były lżejsze, także myślę, że na jutro już będziemy świezi, świezi i w dobrej formie.
Że humory dopisują, a dobrze się tu czujesz generalnie? No.
Znaczy, jeżeli chodzi o miejscowość, to na pewno dobrze się tu czuję. Jest bardzo ładnie, mieszkamy w bardzo dobrym hotelu, widoki są ładne, także jeżeli... Brakuje tylko dobrego jedzenia, ponieważ jedzenie nie jest zbyt dobre w naszym hotelu, ale czujemy się tu raczej dobrze.
Nigdy jeszcze nie skakałeś jako jeden z zawodników, którzy mają zapewnioną kwalifikację. Jakie to uczucie?
Znaczy raz się zdarzyło w Japonii, w Hakubie, gdzie dużo czołowych skoczków nie było, no ale znaczy, tutaj czułem się bardzo dobrze, jest, jest to taki komfort psychiczny, że ma się zapewnioną tą kwalifikację i można się skupić na, na jakimś celu do poprawienia, coś poprawić i skakać bardziej na luzie. I myślę, że dobrze by było jakby tak całe lato i całą zimę przeskakać, jako ten, kto nie musi się kwalifikować.
Dobra, w takim razie wielkie dzięki, powodzenia jutro.
Dziękuję.
Ne fait que des bons sauts d'entraînement de sa numéro cinquante-huit, la révélation polonaise de l'année, David Kubacki. Ah, il a énormément de hauteur. Attention, il s'envole. Oh, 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 oh. Énorme saut. Et peut-être fait peur au premier saut. Allez, on va voir si c'est un vrai compétiteur, s'il est capable d'aller chercher l'Autrichien David Zeuner. Allez, c'est parti pour la Pologne. La hauteur est bonne. Ça n'ira pas chercher. Non, ça n'ira pas chercher le meilleur. Légèrement en retrait. C'est un Polonais, attention, il a fait cent trente et un mètres, c'est l'homme en forme du côté de la Pologne, David Kubacki. Et ça peut aller très loin, il a sauté, il a fait que des bons sauts depuis qu'il est arrivé à Courchevel. Et c'est encore très bon, un peu chahuté, c'est un peu moins bon, hein, vous l'avez vu, aux alentours des quatre-vingt-un mètres, les skis
Po, po, po tym bardzo dobrym występie w Hinterzarten miałeś tu chyba dużo oczekiwania. Jak się czujesz w ogóle w Courchevel na tym obiekcie?
To znaczy ta skocznia jest troszkę dziwna dla mnie, są troszkę węższe tory, jest inna od y, Hinterzarten, także troszeczkę inaczej się tutaj skacze, ale jak widać nie jest jakoś źle, no jeszcze są, pojawiają się tam błędy. Myślę, że jutro uda się je wyeliminować i będzie dobrze.
Przenieśliście się ze znacznie mniejszego obiektu na większy. Czy wolisz na takich większych skoczniach skakać?
To na pewno na większych się dużo fajniej skacze, bo są lepsze metry, większy lot, także pod tym względem jest dużo fajniejsza skocznia, duża, nie ma znaczenia jaka. Dlatego myślę, że będzie się tutaj dobrze skakało.
Tutaj Dawid, ten pierwszy skok treningowy wszystkich tutaj zadziwił. Myślisz, że to był bardzo dobry skok, czy takie warunki?
No myślę, że skok był dobry na pewno i warunki też troszkę pomogły, dlatego były dobre metry i z tego się cieszę.
Jesteś w stanie jutro powtórzyć taki skok w konkursie?
Mam nadzieję.